Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na finisażu wystawy Pawła Kowalewskiego, którego serdecznie witam.
Jeszcze raz chciałem jak gdyby taki hołd wielki złożyć i Stefanowi Gierowskiemu, i Agacie przede wszystkim, że się zdecydowała, ponieważ bardzo długo też myślałem o tym, że nie powstał film o Stefanie Gierowskim, a to jest jeden z najwybitniejszych polskich artystów. To moje szczęście, że akurat byłem jego uczniem, było nieprawdopodobne i rzeczywiście ten człowiek ukształtował nas wszystkich i to nie jest przypadkiem, że grupa w swojej dużej części wywodziła się z jego pracowni. Ponieważ mało kto zwraca uwagę na ten mój autoportret, więc polecam, żeby potraktować to trochę jako klucz do całej wystawy. Oczywiście jest ten mój autoportret zrobiony w technice, którą Państwo zresztą odnajdziecie w następnych pracach, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszą rzeczą jest to, że kiedy wysłałem to zdjęcie mojej siostrze, zapytała się, skąd wytrzasnąłeś to zdjęcie naszej matki? Jest jakaś nieprawdopodobna więź między mną a moją matką. Jest jakaś nieprawdopodobna historia, która gdzieś z tyłu głowy jest we mnie.